A dzisiaj szczególnie Wam radzę posłuchać muzyków, którzy już nas opuścili. Jan Ptaszyn Wróblewski i Jacek Zieliński. Dzień dobry, cześć, witajcie. Michał Bigoraj, porozmawiajmy nie tylko o muzyce. Chociaż dzisiaj właściwie będzie tylko o muzyce. Postanowiłem bowiem po kilkumiesięcznej przerwie nagrać vloga, w którym podzielę się z Wami moimi refleksjami i spostrzeżeniami na temat tego, co aktualnie dzieje się w muzyce polskiej i światowej. Takie vlogi robię raz na jakiś czas. Pierwotnie myślałem o innym materiale, ale ostatnie wydarzenia z dwóch ostatnich dni sprawiły, że zmieniłem zdanie i uznałem, że wypada nagrać vloga, w którym poruszę bieżące wydarzenia muzyczne, zwłaszcza te polskie wydarzenia i zwłaszcza te smutne bardzo wydarzenia. Dzisiaj, kiedy nagrywam tego vloga, jest dzień 7 maja, wtorek. I dzisiaj dowiedzieliśmy się, że nie żyje wybitny polski jazzman Jan Ptaszyn Wróblewski, znakomity polski muzyk jazzowy, kompozytor, aranżer, saksofonista, mający unikalny styl grania. Zmarł w wieku 88 lat. Był on muzykiem, który występował z innymi wybitnymi jazzmanami, ale także był dla nich inspiracją, mentorem, wsparciem. Występował chociażby z Krzysztofem Komedą, Wojciechem Karolakiem czy Włodkiem Pawlikiem. To właśnie Krzysztof Komeda wymyślił jego słynny pseudonim Ptaszyn. Ale oprócz tego, że Wróblewski był kapitalnym jazzmanem, znakomitym muzykiem, był także bardzo ciepłym i dobrym człowiekiem. Był także publicystą, autorem programów telewizyjnych, radiowych. Także przecież w radiowej Trójce prowadził od roku 70. nieprzerwanie program cykliczny Trzy kwadranse jazzu i ostatnia audycja tego programu miała miejsce przed jego śmiercią bezpośrednią, bo wczoraj, w poniedziałek. Zatem jest to ogromna strata dla środowiska nie tylko jazzowego, ale w ogóle muzycznego w Polsce.
bowiem był on także autorem muzyki do znanych przebojów, chociażby takich jak Zielono mi z tekstem Agnieszki Osieckiej, śpiewane przez Andrzeja Dąbrowskiego. Na pewno jego wkład w polską kulturę był bardzo duży. Ale to samo możemy powiedzieć o zmarłym wczoraj Jacku Zielińskim zespołu Skaldowie, którego był współtwórcą, któremu zespół Skaldowie zawdzięcza swoją nazwę. Skaldowie nawiązywali i nawiązują do skandynawskich nadwornych poetów. To jest geneza tej nazwy. Skaldowie, którzy są kojarzeni oczywiście, a może już właściwie byli niestety, właśnie ze świętej pamięci Jackiem Zielińskim, który był tam wokalistą, trębaczem, grał też na skrzypkach, komponował. Są kojarzeni z nim i z jego starszym bratem Andrzejem, który przede wszystkim odpowiedzialny jest za instrumenty klawiszowe i być może jest jednym z najlepszych w Polsce muzyków grających na organach Hammonda. Skaldowie to absolutnie wybitny zespół w historii nie tylko polskiej, ale bym powiedział nawet europejskiej muzyki. W Polsce być może trochę już zapomniany, trochę niedoceniony, ale zespół, który znakomicie i chyba jak żaden inny łączył przeróżne gatunki muzyczne od big beatu, czyli rock'n'rolla i różnych jego naleciałości, bo tak się w latach 60. na taką muzykę młodzieżową mówiło, poprzez jazz, pop, ale też elementy muzyki klasycznej, czy ludowej, czy góralszczyzny, wplecione zwłaszcza w utwory z nurtu rocka progresywnego, bo to właśnie zespół Skaldowie właściwie można powiedzieć, że był takim największym i pierwszym na taką skalę przedstawicielem rocka progresywnego w Polsce. Nie mam tu na myśli najbardziej ikonicznej dla tego gatunku płyty Krywań, Krywań i utworu z niej pochodzącego Krywaniu, Krywaniu, czyli blisko 18-minutowej suity, w której rock progresywny miesza się z muzyką klasyczną. Słuchać w tym utworze chociażby także elementy uwertury do opery Wilhelm Tell Gioacchino Rossiniego, czyli te same elementy, które możecie usłyszeć w czołówce mego kanału w wykonaniu Jelonka. Skaldowie, jak żaden inny zespół, te gatunki mieszali, bo przecież znamy ich także z takich bardzo, wydawać by się mogło, łatwych i przyjemnych utworów, takich jak Medytacje wiejskiego listonosza, Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał, Prześliczna wiolonczelistka, Króliczek.
czy Nie domykajmy drzwi oraz Kopyta Kulig rwie. No to jest kanon polskiej muzyki rozrywkowej, kanon polskich hitów, przebojów i niezwykle zasłużony dla polskiego rocka i w ogóle muzyki rozrywkowej zespół. Nie mogę sobie wybaczyć, bo wydaje mi się, że nie byłem nigdy na żadnym ich koncercie, nad czym bardzo bolewam, tym bardziej, że nawet ostatnio bardzo intensywnie myślałem, żeby wreszcie pójść. Planowałem jakieś koncerty, miałem już konkretne terminy w planach. Zresztą niedawno oni wydali płytę, koncert progresywny, gdzie właśnie pokazują, jak znakomitym progresywnym zespołem byli i ciągle są, na którym znalazło się także 6 nowych kompozycji. Zamierzałem ich wreszcie zobaczyć i być może zobaczę, ale już bez pana Jacka z nimi w składzie. Także te 2 dni przyniosły ogromne straty dla polskiej muzyki. I to było taką przyczyną bezpośrednią, dla której uznałem, że takiego vloga na temat aktualności muzycznych warto zrobić. Na szczęście muzyka to też dobre wiadomości i teraz do tej dobrej wiadomości przejdziemy. W najbliższy piątek w telewizyjnej dwójce polecam Wam zobaczyć koncert Elektryczne Gitary na dobry wieczór, który zespół Elektryczne Gitary dał 24 kwietnia, a którego premiera będzie właśnie w ten piątek najbliższy. Ja byłem na tym koncercie, ponieważ premiery jeszcze nie było, to nie mogę Wam zdradzić, jak on wyglądał i co o nim myślę. Zrobię to po koncercie, przede wszystkim na moim profilu dziennikarskim Michał Bigoraj. Popiszmy i porozmawiajmy o muzyce, ale już teraz możecie zobaczyć pierwsze zdjęcia z tego koncertu autorstwa mojej przyjaciółki, która mi na koncercie towarzyszyła, Karoliny. Po koncercie pewnie się podzielę refleksjami na owym profilu. Myślę, że jeszcze będę do niego jeszcze wracał, ale mogę Wam powiedzieć z całą pewnością, że warto zobaczyć, tym bardziej, że będzie tam też nowy materiał, w tym utwór I droga starczy za cel, czyli wersja elektrycznych gitar utworu Oldricha Janoty, o którym też pisałem na moim profilu dziennikarskim na Facebooku, do którego Was również odsyłam. Zatem polecam Wam ten koncert, tym bardziej, że być może, mówię być może, bo to nie jest wcale pewne, tym bardziej, że <laughs> jestem świeżo po rozmowie z Pawłem Walczakiem, menadżerem elektrycznych gitar oraz Kuby Sienkiewicza, który potwierdził mi, że płyta może być, ale być nie musi. Nie wiadomo, czy ona się ukaże, zatem tym bardziej warto ten koncert zobaczyć, w którym te premierowe utwory usłyszycie i zobaczycie.
Z pewnością za to na 100% ukażą się inne płyty. O jednej już mówiłem na ostatnim live'ie, wspomniałem płytę Deep Purple, która planowana jest na 19 lipca. Płyta o nazwie Równa się 1, w której znamy już pierwszy singiel, do którego też powstał wideoklip, czyli Portable Door. Ale wydarzeniem ostatnich dni jest premiera, która miała miejsce 3 maja, premiera utworu Krzysztofa Cugowskiego i zespołu Mistrzów z utworem Co za nami, co przed nami. Jest to bardzo dobry taki blues rockowy numer w starym, dobrym stylu. Myślę, że on jest taki też symboliczny dla tej płyty, która również w takim starym, dobrym blues rockowym stylu raczej będzie. Autorem muzyki jest Michał Grymuza, a autorem tekstu niezniszczalny, legendarny współzałożyciel Lady Pank i autor mnóstwa przebojów dla polskiej muzyki rozrywkowej Andrzej Mogielnicki. Polecam Wam ten utwór, a sam nie mogę doczekać się płyty. Powiedziałem o płytach, które ukażą się, to warto wspomnieć o płytach, które się już ukazały, ale co ciekawe, to jeszcze ich nie przesłuchałem, poza jednym utworem z jednej płyty, a tą płytą jest płyta Manifesto zespołu Big Cyc, która jest już dostępna w streamingu, a swoją premierę na nośnikach fizycznych miała 26 kwietnia. Płyta Manifesto nazwana tak samo jak utwór tytułowy, o którym wspomniałem. Polecam, ja wprawdzie jeszcze całości nie znam, ale spodziewam się dobrego materiału. Na pewno też podzielę się refleksjami po przesłuchaniu. Podobnie jak i podzielę się refleksjami po przesłuchaniu materiału z płyty Marka Knopflera, One Deep River. Legendarny wokalista i gitarzysta zespołu Dire Straits wydał swój 10. solowy krążek 12 kwietnia. Też go jeszcze nie posłuchałem, zrobię to na pewno, ale przy tej okazji również Wam polecam również posłuchać znakomitą wersję utworu Going Home z filmu, znaną z filmu Local Hero, w której wspólnie z Markiem Knopflerem zagrali wybitni muzycy, zwłaszcza gitarzyści. Jest to sygnowane Mark Knopfler Guitar Heroes Going Home, utwór z filmu Local Hero, i o tym pisałem więcej też na moim profilu dziennikarskim, o tym być może też kiedyś powiem we vlogu tematycznym dotyczącym muzycznych akcji charytatywnych, bo właśnie tam wersja utworu ma związek z akcją charytatywną na rzecz cierpiących na raka. Polecam Wam zarówno płytę Marka, jak i ten utwór. A kończąc już tego krótkiego vloga na temat aktualności na polskiej scenie muzycznej, to też nie sposób, żebym nie wspomniał o tym, co miało miejsce 4 maja w Rio de Janeiro na plaży Copacabana słynnej. Otóż tego dnia swój ostatni koncert w ramach trasy The Celebration Tour, darmowy koncert, dała Madonna, a mówię o tym dlatego, że był to koncert samodzielnego artysty, który zgromadził najwięcej ludzi, największą widownię w historii ludzkości, bo na tym koncercie było według szacunków 1 600 000 osób. Madonna pobiła tym samym rekord Rolling Stonesów z roku 2006, który również na plaży w Copacabanie w Rio de Janeiro na swoim koncercie zgromadzili o około 100 tysięcy osób mniej. Zatem teraz samodzielną rekordzistką jest Madonna, ale sądzę, że jakby Stonesi na Copacabana wrócili, to ten rekord by także pobili, tym bardziej, że jak wiemy, Stonesi są w trasie koncertowej po Stanach i są w formie znakomitej, o czym donoszą obecnie na tych koncertach fani i krytycy. Okej, o innych koncertach, o innych planach koncertowych, o innych wydarzeniach muzycznych, o innych płytach mówiłem na moim ostatnim live'ie, do którego Was odsyłam. Będzie on również tutaj zaraz widoczny w ekranie końcowym. Ja oczywiście nie mogę się doczekać wyjazdu do Bratysławy na festiwal Starmus, który zainauguruje koncert Jean-Michel Jarre'a, przepraszam, z gościnnym udziałem Briana Maya, a to będzie już 12 maja, nomen omen, w Bratysławie oczywiście. Z dziennikarskiego obowiązku dodam jeszcze, że dzisiaj będzie pierwszy finał Eurowizji za 7 maja, za 2 dni, czyli za dzień od momentu, jak oglądacie ten materiał, bo 9 maja w czwartek będzie drugi półfinał, finał 11 maja w szwedzkim Malmö. Nas reprezentuje Luna z utworem The Tower, która zaprezentuje się w dzisiejszym pierwszym półfinale, czyli już oglądając tego vloga będziemy wiedzieli, jak jej poszło. Moim zdaniem ma szansę na całkiem dobre miejsce, bo jest to przyzwoity utwór, oczywiście jak na eurowizyjne standardy, bo chyba wiecie, co myślę o tej imprezie, a jeżeli nie, to możecie znaleźć na moich innych filmach różne wypowiedzi i być może kiedyś też o Eurowizji odrębnego vloga nagram. A mnie najbardziej chyba cieszy w tegorocznej Eurowizji to, że do jej komentowania wrócił Artur Orzech. I tym optymistycznym akcentem zachęcam Was do subskrypcji, komentowania, śledzenia, udostępniania, obserwowania nie tylko tego kanału, ale także mego profilu dziennikarskiego na Facebooku, mego profilu na Instagramie, mego profilu na Patronite, gdzie możecie wesprzeć moją działalność. Zachęcam Was do bycia ze mną, obecności, interakcji i do słuchania muzyki, śledzenia, koncertowania i aktywnego uczestnictwa w życiu muzycznym.
A dzisiaj szczególnie Wam radzę posłuchać muzyków, którzy już nas opuścili. Jan Ptaszyn Wróblewski i Jacek Zieliński. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.